No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i jako że mamy połowę sezonu czwartego, to przed nami tak zwany update środka sezonu, który tutaj nazywany przez twórców jest doładowaniem sezonu czwartego. Co to oznacza? Oznacza to nowości oczywiście w Warzone, Multi Black Ops Cold War, czy chociażby w trybie zombie. Dzisiaj natomiast skupię się na Warzone, no bo to Warzone właśnie ten kanał jest poświęcony, także zaraz przybliżę Wam zmiany, które już od 15 lipca zawitają do gry, no i jest tutaj troszkę zmian, także uważnie słuchajcie, uważnie oglądajcie, a na pewno będziecie wszystko, wszystko rozumieli. Nim jednak przejdę do konkretów, to pragnę Wam przypomnieć, że partnerem mojego kanału jest Eneba. Eneba to jeden z największych rynków gamingowych w sieci. Zakupicie tam przeróżne gry na PC-ta i konsole oraz rzeczy takie jak doładowanie kont PlayStation, Xbox i nie tylko, oczywiście w najlepszych cenach. Wszystko pochodzi z legalnych źródeł, więc nie musicie się o nic martwić, a dodatkowo wraz z kodem rabatowym GOLDZOR wasze zakupy będą jeszcze tańsze. Jak to działa? Wchodzicie w jeden z trzech linków u góry opisu tego filmu. Następnie w wyszukiwarce wpisujecie to, co Was interesuje. Wybieracie najtańszą ofertę, dodajecie ją do koszyka, a w nim, w miejscu, które teraz widzicie, wpisujecie kod rabatowy GOLDZOR. Teraz wystarczy już jedynie zapłacić za transakcję, wybierając swoją preferowaną metodę płatności. Całość zajmie Wam maksymalnie 2 minuty, a za zaoszczędzone pieniądze prędzej kupicie sobie na przykład nową grę. Także śmiało korzystajcie z oferty Eneby. Okej, no więc update środka sezonu już 15 lipca, moi drodzy, tak jak mówiłem wcześniej, więc za 2 dni. No i przede wszystkim bardzo dużo kontentu dla fanów zombie. Podrzucam generalnie link do tej stronki, na której teraz jestem, żebyście sobie chociażby właśnie to, co w zombie się zmienia, sami przeczytali. Ja nie będę się na zombie skupiał, bo my skupiamy się oczywiście na Warzone, ewentualnie trybie multi, ale myślę, że w tym przypadku najważniejsze dla nas będzie Warzone. W trybie multi mamy nowe tryby, jak chociażby Capture the Flag czy Paintball Mosh Pit, także coś dla fanów multi Black Ops Cold War również w tym update'cie będzie, a nas oczywiście najbardziej Warzone interesuje i już teraz do Warzone przechodzimy. Zaczynamy, moi drodzy, od nowych broni. Nowych broni będą dwie nowe bronie, może tak po polsku to lepiej brzmi w tej kolejności. Pierwsza z nich to nowy pistolet maszynowy OTS-9. Mamy go tutaj ukazanego na screenshocie. Strzela z niego nowy operator Weaver, który będzie jednak do kupienia w sklepie. Natomiast broń oczywiście będzie darmowa. Do jej odblokowania będzie trzeba wykonać jakąś misję. Czym się ma charakteryzować ta broń? Tutaj z tego, co twórcy piszą, będzie to w pełni automatyczny pistolet maszynowy z bardzo fajną siłą rażenia na blisko i dobrą widocznością przy strzelaniu, więc celownik mechaniczny powinien być bardzo fajny. To fajnie, bo to od razu oznacza, że nie będzie trzeba się martwić jakimś celownikiem do tej broni. Do tego w miarę ok odrzut.
z małymi magazynkami, więc to może być taka bardzo mocna broń, która jednak ma słabe magazynki, więc może coś podobnego do AS Vala? Nie wiem. Tutaj jest napisane, że ten OTS będzie porównywalny do Bullfroga w kwestii obrażeń i prędkości strzelania. Będzie lekko mocniejsze i będzie jednak szybciej troszkę strzelało. Natomiast będzie miało mniej kulek w magazynku, więc taki lepszy Bullfrog z mniejszymi magazynkami. Tak to chyba najłatwiej w tym momencie jest opisać. Ok, oczywiście wszystko będziemy testowali, gdy broń zostanie do gry dodana. Ja niestety będę na wakacjach, także no nie od razu będę broń testował, ale no wy od 15 lipca już będziecie mogli ją sobie odblokowywać. Kolejną bronią jest maczuga. No i tutaj ją widzimy, no to jest broń do walki wręcz, nic się tutaj za bardzo raczej w działaniu tej broni nie zmieni, będzie ona zadawała takie same obrażenia jak każda broń wręcz, także no, maczuga, coś dla fanów tego typu broni. Tu jest Weaver, czyli ten nowy operator, o którym wcześniej mówiłem, on będzie do kupienia w sklepie, więc fani Weavera, a jak już przy jednym z wcześniejszych materiałów mówiłem, jest to postać znana fanom serii Black Ops, no to będziecie sobie musieli go kupić w sklepie, właśnie w takim zestawie Weaver Operator Bundle. No tutaj chyba będzie jakieś wykończenie z zombie, także będzie to prawdopodobnie bundle za 2400 COD pointsów, może nawet więcej, bo widzę, że tutaj będzie sporo rzeczy. Ok, tutaj jakieś dodatki stand, ok, kolejny pakiet w sklepie, tym razem Special Ops, coś dla fanów tego typu rzeczy. Ok. Co my tutaj mamy? Kolejne jakieś pakiety ze sklepu, no to już są takie rzeczy stricte kosmetyczne, więc nie będę się na tym jakoś mega zatrzymywał. Widzimy na pewno jakiś reaktywny skin do QBZ. Mamy też mastercraftową wersję Tundry. Mamy kolejnego reaktywnego skina do operatora. Ok, i to tyle w kwestii nowości w sklepie. W sensie tych nowości na pewno będzie więcej, ale tutaj myślę, że te najbardziej widowiskowe zawarli właśnie w tym patch notes. Natomiast jeżeli chodzi o zmiany w gameplayu Warzone, czy też w playlistach, to pojawi się ten tryb, który był już jakby teasowany wcześniej. Tryb ten się będzie nazywał Payload i ma on być bardzo zbliżony do trybu War w Call of Duty World War II. Jeżeli nie graliście, to już wam tłumaczę, o co wtedy chodziło w tym trybie. Generalnie byliśmy podzieleni na dwie drużyny i drużyna atakująca musiała jakby zajmować checkpointy kolejno na mapie, a drużyna broniąca musiała bronić, żeby ta drużyna atakująca oczywiście tych checkpointów nie przejęła. W tym przypadku będzie to polegało na tej zasadzie, że chyba będzie trzeba eskortować ciężarówki do danych checkpointów, następnie tam pewnie chwilę coś zrobić i tak dalej, i tak dalej. No jeżeli na przykład załóżmy będzie 5 checkpointów w Verdańsku, no to jeżeli uda się te 5 checkpointów zająć, to drużyna atakująca wygrywa, a jeżeli nie uda się zająć 5, tylko mniej, no to przegrywa. I to będzie działało na tej zasadzie, także taki obiektywowy tryb nadciąga do Warzone i na pewno to też odświeży troszkę playlisty, no bo coś zupełnie, zupełnie innego, tym bardziej jeżeli ktoś nie grał w ten tryb wojny w Call of Duty World War 2. W grze pojawi się również nowy taki event, które gdzieś tam się dzieją czasami losowo w trakcie meczu. Będzie on się nazywał Blueprint Blitz i będzie polegał na tym, że po wykonaniu dwóch losowych kontraktów zawsze dostaniemy podczas tego eventu kontrabandę. I kontrabanda, jak wiecie, pozwala nam po jej wykonaniu odblokować na stałe schemat do jakiejś broni. Z tego, co tutaj z opisu wynika, będą to niestety w dalszym ciągu tylko te stare schematy do broni, co mi się średnio podoba, bo dla osób, które już zdobyły te schematy do broni wcześniej, chociażby robiąc różnego rodzaju easter eggi, troszkę to za bardzo nie ma sensu i nie jest to interesujące. Natomiast no, coś takiego się pojawi, więc jeżeli gdzieś tam czyhacie na te jakieś schematy z poprzednich sezonów, z easter eggów i tak dalej, i tak dalej, no to podczas tego eventu będzie to jeszcze łatwiejsze do wykonania, no bo ta kontrabanda będzie na pewno wypadała po dwóch wykonanych losowych kontraktach w Verdańsku. Ma być też jakaś zmiana w kwestii działania czerwonych drzwi, natomiast to jest tutaj jeszcze wszystko, jak widzicie, owiane pewną tajemnicą. Co dokładnie się zmieni, tego jeszcze nie wiemy. Gdy będę wiedział, oczywiście nagram dla Was o tym materiał. Nawet jeżeli będę na wakacjach, a tak będzie, to coś dla Was na pewno przygotuję, żebyście byli poinformowani o tym, co właśnie się zmieniło w takich istotnych rzeczach, jak chociażby działanie czerwonych drzwi. W grze pojawi się również nowy killstreak i tutaj powiem Wam zupełnie szczerze, że mam mega mieszane uczucia. Killstreakiem tym będzie popularny Sentry Gun, czyli działko strażnicze, automatyczne działko strażnicze, co warto podkreślić, czyli to będzie komputer strzelał tym działkiem. Działko ma działać ponoć a przynajmniej minutę, strzelając po prostu czy to wrogie pojazdy, czy we wrogów. No i ma pozwalać oczywiście zakryć sobie plecy w sytuacjach, gdy gdzieś celujemy. Wydaje mi się, że to może być źle wykorzystywane przez graczy i będzie łączone z systemem trofii na jakichś budynkach, w jakichś miejscach, przy zamykaniu się strefy i generalnie będą z tego korzystać kamperzy. Mam takie złe przeczucia. Obym się mylił, natomiast jeżeli to będzie tak samo mocno biło jak działko w trybie multi, no to będzie to mocny killstreak. I co ważne, działko to ma wypadać bardzo rzadko, to mega legendarny Ma być przedmiot i ma wypadać głównie ze skrzynki po użyciu czerwonych drzwi. Także no to ma być coś rzadkiego, przynajmniej tyle. Natomiast boję się, żeby to nie było mega OP, bo jeżeli będzie mega OP, no to taka śmierć gdzieś na otwartym terenie, gdzie nawet nie ma jak uciec i ktoś postawi nam działko na tym otwartym terenie, no to w sumie nie ma szans kompletnie jakby przebiec, nie? No chyba że to spowoduje metę na RPG, czy w ogóle na jakieś wyrzutnie rakiet. Może, zobaczymy, zobaczymy. Tak czy siak nowy killstreak, działko strażnicze nadciąga również do Warzone i o tym Was informuję. Pojawi się również w końcu możliwość podarunku karnetu i po prostu pakietów ze sklepu stricte z poziomu Warzone. Do tej pory trzeba było to robić albo przez Black Ops Cold War, albo przez aplikację Companion Call of Duty. No i moi drodzy, to chyba wszystko. To chyba wszystko z tych patch notes. Najciekawsze rzeczy Wam tutaj na pewno przedstawiłem. Update 15 lipca wchodzi w życie, także 15 lipca rano będziemy mieli nową zawartość. Ja, tak jak mówię, będę na wakacjach, ale na pewno dla Was przygotuję materiał podsumowujący to, co się zmieniło, bo na pewno coś się zmieni, o czym nie ma mowy tutaj w Patch Notes. A jeżeli chodzi o wielkość tego update'u, to tutaj macie wartości. Na konsoli PlayStation to jest prawie 9 giga, na Xboxach powyżej 9 giga, na PC tak samo jak na Xboxie. Jeżeli ktoś ma oczywiście multi Black Ops Cold War, multi Modern Warfare, to te update'y będą stosunkowo więcej ważyły. Moi drodzy, to wszystko. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli chcecie docenić moją pracę, zostawcie proszę w tym momencie łapkę w górę, a ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Mówię Goldzor. Na razie.